Cześć! Witaj ponownie w trzeciej już części mojego mini poradnika, jak edytować pliki. Dziś będziemy edytować pliki PDF, nadal pliki PDF pobrane ze strony firmy Aspol. Są to karty charakterystyki do Twoich świec. Jest to jeszcze prostsze niż edytowanie tych plików CLP. Będziemy to robić na stronie internetowej innej niż Canva. Dlaczego? Ponieważ robi się to tam łatwiej, szybciej, intuicyjniej. Jest to plik, ta cała karta charakterystyki, jeżeli jeszcze jej nigdy nie widziałeś, to jest to plik dosyć duży, on ma kilkanaście stron, łatwiej będzie nim zarządzać w tym programie. Zobaczycie, jest to bardzo proste. Ważne jest to, żebyście wiedzieli, że ten program jest darmowy, ta strona internetowa jest darmowa, natomiast ona ma ograniczenie do chyba 10 dokumentów dziennie, czyli możecie sobie edytować 10 takich plików, a następnie musicie poczekać do następnego dnia, no chyba że wykupicie pełną wersję, to nic Was nie będzie ograniczać. Dlaczego ten program? Bo ten wydał mi się najprostszy, korzystałam z kilku, męczyłam się, nie było intuicyjne, marnowałam troszkę czasu na to, żeby dojść do tego, co się tam dzieje, a potem i tak działo się jak chciało. Znalazłam taki jeden, jedyny świetny, właściwie taką stronę internetową, na której to robimy. Przechodzimy do pracy. Treści do edycji mamy bardzo malutko, więc spokojnie zrobimy to naprawdę dzisiaj kilka minutek. Do zobaczenia już przy komputerze. Ok, jesteśmy na stronie Aspolu. Wchodzimy w zapach, który nas interesuje. My bawiliśmy się zapachem Lawi, więc wejdziemy, będziemy kontynuować. Wchodzimy w Lawi na dole tej strony. Musimy najpierw pobrać na komputer naszą kartę charakterystyki. Wyrażamy zgodę, a następnie wybieramy odpowiednie stężenie, z którego korzystamy. Powiedzmy, że wybiorę właśnie to. Tak karta wygląda. Zobaczcie, ona ma aż 14 stron. My będziemy zajmować się sekcją pierwszą tylko i wyłącznie, a dokładniej trzecim punktem. Pobieramy zatem nasz plik na komputer. Wchodzę teraz na stronę. Strona nazywa się sejda.com.
I jak wcześniej Wam wspomniałam, ta strona jest darmowa, aplikacja na tej stronie jest darmowa, natomiast macie ograniczenie do 10 plików dziennie. Dobra, to wszystko. Zobaczcie, mamy tu taki zielony przycisk. Klikamy go. Klikamy raz jeszcze. I musimy wskazać, skąd pobieramy dany plik. Wchodzę w folder pobrane. Dzisiaj pobierany jedyny plik jest właśnie ten. Plik nam się ładuje. No dobra, wszystko jest już tutaj aktywne. To, co musimy zrobić, to po pierwsze zmienić nasze dane. Dane dotyczące dostawcy karty charakterystyki. Macie domyślnie wpisane dane firmy Aspol. My wpisujemy nasze. Dzisiaj powiedzmy wpiszę już swoje. Następnie przechodzimy sobie dalej. Tu mam jakąś niepotrzebną kropeczkę. Zobaczcie, gdzie nie kliknę. Niechcący wstawiłam tekst. Ctrl Z oczywiście działa. A, zapomniałam Wam wspomnieć właśnie. Wybieramy tu na górze znaczek tekstu. Teraz będą aktywne wszystkie elementy związane z tekstem. Dobra, już wszystko działa lepiej. Zmieniamy adres, kod oraz miejscowość naszej firmy albo naszego miejsca zamieszkania, jeżeli nie macie firmy i nie prowadzicie działalności żadnej, mam na myśli działalności jednoosobowej, działalności gospodarczej, to możecie też prowadzić działalność nierejestrowaną. Wtedy musicie podać tutaj swoje dane, dane prywatne. Poland może zostawimy. Już trudno mi jest do Was mówić i pisać jednocześnie. Dobra. Telefon. Zobaczcie. Wszystko mamy, zmieniamy tylko swoje dane, dosłownie. Ciach, adres e-mailowy. Na pewno macie. Idziemy dalej. No i jeżeli macie już swoją stronę internetową, to warto jest tutaj wpisać jej adres.
Ok. Punkt 4 zostawiamy. To są wszystkie dane, które musicie zmienić. Co możemy jeszcze zmienić? Możemy zmienić nazwę. Pamiętacie? Ja zostawiam nazwę, ale podaję na moim CLP, na mojej etykietce CLP właśnie ten numer, żeby powiązać etykietę CLP z kartą charakterystyki. Nazwę też możecie zmienić. Ja nazywałam moją testową świecę kwiatki. Dalej numer przenosimy na etykietę. I mamy jeszcze, słuchajcie, na tej karcie charakterystyki takie znaczki Aspolu. Możecie się ich pozbyć oczywiście. Musimy tylko zmienić elementy, wskazać inne elementy, które będziemy teraz edytować. Będziemy teraz się zajmować obrazami. Więc wybieram tutaj ten przycisk, a następnie zobaczcie, po najechaniu myszki od razu pojawia Wam się znaczek kosza na śmieci, więc bardzo łatwo jest się go stąd pozbyć. Przyjeżdżam sobie, scrolluję sobie powolutku w dół, żeby pozbyć się wszystkich znaczków logo firmy Aspol. Jeśli bardzo chcecie, możecie wstawić też swoje. Ale nie wiem, czy chciałoby się Wam jeszcze tutaj <laughs> bawić. No, ale może ktoś ma taką potrzebę. Dobra, słuchajcie, robimy tak do końca. Ja już, żeby nie przedłużać, przerwę w tym momencie. Żeby zachować zmiany, wciskamy ten zielony przycisk, czyli po polsku zachowaj zmiany. Klikam. Trwa proces. I co mogę? Proszę bardzo, mogę już pobrać ten dokument do siebie na komputer. Proszę bardzo. Wygląda on. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda. Znajduje się w folderze pobrane oczywiście. No i zobaczcie, to jest ten dokument. Ten napis nie jest na środku, ale to nie szkodzi. Jak bardzo chcecie, możemy go oczywiście sobie przesunąć. Zobaczcie, wszystko jest zmienione. Wrócę może do moich danych. Elegancko, wszystko co wpisałam się znajduje. I to wszystko. I nic więcej robić nie musicie. Musicie trzymać ten dokument po prostu w swoich dokumentach. Zobaczcie, znaczku Aspolu też nie ma. To wszystko. Dziękuję Wam. Jeżeli ten film do czegoś Ci się przydał, to zapraszam do siebie częściej, a pod filmem znajdziesz jeszcze link do tej strony. Strona nazywa się Sejda. Sejda.com. Zobaczcie, tak to piszemy. Żadne com.pl, po prostu sejda.com i tyle. Do zobaczenia jeszcze kiedyś.